Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, nowe z rozmachem planuja przyszlosc. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski coraz smielej obnosza się ze swoim szczesciem. Odkad Paulina Smaszcz oglosila światu prawdę na temat ich romansu, gwiazdy Pytania na śniadanie nie ukrywają już tego, co dzieje się w ich życiu osobistym. Niedawno z checia dzielili się slonecznymi kadrami z wypoczynku w Jordanii. A teraz snują już ważne plany na przyszłość. Okazuje się, że zakochani wkrótce zamieszkają razem. Niedawno w mediach pojawiły się doniesienia o tym, że Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski planują ślub. Jak donosili anonimowe źródła, para miała chcieć powiedzieć sobie sakramentalny tak na jednej z greckich wysp. Ostatecznie te plany spelzły na niczym. Prezenterzy Pytania na śniadanie przynajmniej na razie nie potwierdzają ślubnych planów. Ale nie sposób zaprzeczyć, że ich życie uczuciowe i tak nabiera rozpędu. Para nie ukrywa, że rozglada się za nowym lokum, które będzie w stanie pomieścić nie tylko Katarzynę Cichopek i jej ukochanego, ale również dzieci aktorki z małżeństwa z Marcinem Hakielem. A to nie koniec warunków do spełnienia. W nowym domu lub mieszkaniu znajdzie się również odrobina miejsca dla synów Macieja Kurzajewskiego. Wszakże Paulina Smaszcz jeszcze nie tak dawno temu narzekała na to, że były mąż niemal wykasował dzieci ze swojego obecnego życia. Kobieta petarda twierdziła nawet, że Katarzyna Cichopek nie chciała patrzeć na fotografię pociech swojego partnera i dlatego ten usunął ją ze ścian. Obecne mieszkanie Katarzyny Cichopek jest zdecydowanie zbyt małe dla niej, jej dzieci i Macieja Kurzajewskiego. Z kolei posiadłość prezentera w Starej Milosnej na papierze mieści się nieco zbyt daleko od centrum Warszawy. Ze względu na szkołę, do której uczęszczają Adam i Helena, zakochani muszę znaleźć nowe lokum. Gdy Kasia Cichopek ogłosiła na Insta Stories, idzie nowe. Projektujemy, nie mogło być już wątpliwości, że chodzi o plany wspólnego zamieszkania z Kurzajewskim. Co zamierzają w tej sprawie? Doniesienia mediów są sprzeczne. Jak informuje Super Express, para wspólnie przymierza się do przeprowadzki. Zdaniem tabloidu nie chodzi jednak o nowe miejsce. Zakochani mieliby zamiast tego wyremontować rodzinny dom dziennikarza. Oznaczałoby to, że para zamieszka wraz z matką prezentera, która ma za sobą niedawne afery z udziałem Pauliny Smaszcz. Pani Teresa Kurzajewska jest niezwykle przywiązana do starego domu i chciałaby, aby odzyskał dawny blask. Kasia po złych doświadczeniach z kredytem we frankach jest bardzo ostrożna. Zawsze szybko spłaca swoje należności. Dzięki temu podczas rozwodu mogła oddać Marcinowi połowę apartamentu na warszawskiej Sadybie.
Bo błyskawicznie splacila swoje połowę kredytu. Nie lubi mieć długów. Wie, że remont może przeprowadzić z pomocą przyjaciół firm, które za reklamę chętnie podaruje jej swoje usługi i materiały, twierdzi anonimowe źródło cytowane przez Super Express. Inny przekaz płynie ze strony Ekspresu Ilustrowanego. Portal informuje, że zakochani woleliby zamieszkać w Warszawie, aby dzieci Kasi Cichopek miały ułatwiony dojazd do szkoły. W związku z tym, nie możemy mieć pewności, czy ewentualny remont domu w Starej Milosnej będzie wiązał się z przeprowadzką do niego patchworkowej rodziny Kurzopków. Być może para jedynie pragnie zadbać o poprawę komfortu życia mamy Macieja Kurzajewskiego.